Najstraszniejsze, co przeżyłem z moją dziewczyną, wydarzyło się, gdy mieliśmy po siedemnaście lat i poszliśmy razem na zwykłą randkę do galerii handlowej. Nie zauważyłem wtedy niczego szczególnego, tylko to, że jakiś facet zmienił kierunek i poszedł za nami do środka. Wyglądał trochę dziwnie, ale zignorowałem to. Moja dziewczyna trzymała się wyjątkowo blisko mnie, choć zazwyczaj rozchodzi się po sklepie i ogląda różne rzeczy. Tym razem była cicha, spięta. Po kilku minutach zapytałem, co się dzieje. Szepnęła. Ten facet nas śledzi. Skinęła głową w jego stronę. To był ten sam mężczyzna. Poczułem, jak żołądek mi się zaciska. Powiedziała, że wszedł tuż za nami i cały czas zaglądał na nią przez półki. Kiedy zacząłem go obserwować, zauważyłem, że rzeczywiście był wszędzie tam, gdzie my, zawsze w tej samej alejce trzymał tylko minimalny dystans. Powiedziała, że nie podszedł tylko dlatego, że byłem przy niej. Ta myśl mną wstrząsnęła. Zrozumiałem, że gdyby była sama, od razu by do niej podszedł. W pewnym momencie na chwilę się rozdzieliliśmy i on natychmiast to wykorzystał. Podszedł do niej i zaczął mówić. Ona uśmiechała się uprzejmie, ale widziałem, że była spięta. Podbiegłem, objąłem ją i powiedziałem facetowi, że nie jest zainteresowana. Odpowiedział, żebym się odsunął. Moja dziewczyna spokojnie powiedziała, że ma siedemnaście lat. Na to on rzucił i tak warto za nią pójść siedzieć. Wtedy spojrzała mu prosto w oczy i powiedziała: dobrze, i tak wszystko nagrywam od początku. Jego twarz momentalnie pobladła, zaczął się jąkać, mówił, że tylko żartował i odszedł.